Chciałbym opowiedzieć bądź odpowiedzieć na pytanie, co to jest Wulgata. Bo to właśnie jest mały problem, który się łączy z moim wykładanym przedmiotem. Mianowicie, krótko odpowiadając, jest to Biblia łacińska. Biblia pisana po łacinie. A wiemy, że Stary Testament został zapisany w języku hebrajskim, natomiast Nowy Testament w greckim języku, a jest Biblia łacińska. Więc jakie były losy czy koleje przejścia od hebrajskiego, greckiego do języka łacińskiego? Otóż trzeba pamiętać, że Chrystus głosił swoją dobrą nowinę, nauczanie dobrej nowiny w języku aramejskim, hebrajskim. Natomiast apostołowie, ewangeliści zapisali to wszystko w języku greckim. Dlatego, że w Imperium Romanum, w rzymskim imperium, językiem urzędowym był język łaciński, natomiast językiem kultury, takim nośnikiem kultury, myśli, idei wszelakiej był grecki. To jest coś podobnego jak dzisiaj angielski. Chcąc być znanym, chcąc, by nasze idee były znane w szerokim świecie, musimy wyłożyć to, co chcemy powiedzieć, w angielskim języku. Wówczas właśnie greka taką funkcję spełniała. I właśnie ci misjonarze, apostołowie pierwszych wieków szli przez świat, przez świat kultury heleńskiej, przez świat tego imperium, niosąc z sobą księgi Nowego Testamentu zapisane po grecku, jednocześnie nauczając po grecku, bo spotykali ludzi, którzy grecki język rozumieli, i w ten sposób w pierwszych 200-300 latach Ewangelia była głoszona w greckim języku. Jednak im bardziej na zachód imperium, ten grecki mniej był znany i w związku z tym na potrzeby parafii poszczególnych, lokalnych wspólnot kościelnych tłumaczono te teksty greckie bądź hebrajskie Starego Testamentu na język łaciński. Co wspólnota to inny przekład, prawdopodobny, ale nie taki sam. I na początku IV wieku, a właściwie był to rok 382, to jest pod koniec IV wieku, papież Damazy zlecił niejakiemu Hieronimowi, aby dokonał uporządkowania tego tekstu łacińskiego, czyli wybrał jakiś jeden tekst, bądź uzupełnił, bądź przetłumaczył poprawnie z tych dwóch języków. Pochodził on z Dalmacji, to jest dzisiejszej Chorwacji bądź Słowenii, bardzo zdolny językowo, więc znał już język łaciński. Wybierając się na wschód, poznał język grecki, tam też poznał język hebrajski. Wrócił na zachód do Rzymu i tam dał się poznać papieżowi Damazemu i ten poprosił go, aby uporządkował tą kwestię tego tekstu biblijnego. Tekstu, który był Za każdym razem inaczej tłumaczony w różnych, można powiedzieć, kościelnych wspólnotach ten tekst był używany. I Hieronim za wzór ułożenia tekstu jednolitego łacińskiego wziął ten, który funkcjonował w Rzymie bądź wokół Rzymu, to była tak zwana Itala. Przez 30 lat, kiedy wjechał z Rzymu w kierunku wschodnim, a osiadł w Betlejem, porządkował księgę za księgą Starego Testamentu, Nowego Testamentu i w ten sposób powstała Biblia Wulgata, czyli Biblia powszechna, mająca być rozpowszechniona. Czyli mówimy dzisiaj Wulgata skrótowo, ale to jest Biblia Wulgata, Biblia powszechna. I w ten proces wchodzenia tego tekstu nowego po Hieronimie trwał mniej więcej od VI do VIII wieku. Proces wchodzenia tego tekstu w cały Kościół, można powiedzieć łaciński najpierw, dlatego że na początku były opory. Ludzie byli przyzwyczajeni do swego tekstu, byli osłuchani z tym tekstem, poszczególni biskupi nawiązywali do tekstu swego lokalnego, a tu pojawia się nowa wersja. I ta nowa wersja tej Biblii Wulgata obowiązywała i przetrwała do naszych czasów, mianowicie do Soboru Watykańskiego II, kiedy papież Paweł VI zlecił na nowo opracowanie tekstu biblijnego w tak zwanej wersji Neowulgata, która w tej chwili nas obowiązuje. A więc jest to tekst typiczny, czyli wzorcowy, łaciński tekst. Natomiast musimy ciągle pamiętać, że Pismo Święte w oryginale jest w języku hebrajskim Stary Testament i w języku greckim Nowy Testament.